Jako fan serii Gothic ucieszyłem się z okazji premiery Kronik Myrtany i zabrałem za jego przechodzenie, odstawiając na później tegoroczne hity. Sentymentalny powrót do początku XXI wieku, szary i posępny świat, w którym nic nie jest czarno-białe, napotkani ludzie oferujący pomoc tylko czekają na okazję, aby nas obrobić. To gra ze skostniałą mechaniką wymieszaną z dialogami, których nie powstydziłyby się największe RPG. Naszą wielką przygodę zaczynamy na statku zmierzającym na wyspę Archolos, wcielając się w prostego chłopaka z Londram o imieniu Marvin. Wyrzuceni na burtę, cudem dopływamy do brzegu, mając wybór udać się z Fabio do groty, czy ze swoim bratem Jornem szukać wioski. Zadania w głównej mierze opierają się na dostarczaniu przedmiotów od jednego mieszkańca do drugiego lub pozbywanie się problemu za pomocą ostrza. W taki sposób zyskiwać będziemy poparcie i uznanie ludu. Pochwalić trzeba napisane kwestie dialogowe, jak i sam dubbing postaci niezależnych, budujących klimat podczas rozgrywki. Tak jak w Gothicach pod tabem mamy niezbyt wygodny ekwipunek, w którym zabrakło podziału na kategorie i musiałem przewijać się przez cały szmelc, chcąc sprzedać kilka srebrnych pierścieni. Dalej mamy atrybuty postaci, jak siła, zręczność, mana oraz wyróżniające się spośród innych produkcji punkty nauki, dzięki którym u specjalnych mistrzów rozwiniemy umiejętności w posługiwaniu się bronią jednoręczną, dwuręczną, strzelaniem z łuku lub kuszy. Wraz ze zdobywaniem kolejnych poziomów decydujemy się, czy wolimy wytwarzać miecze jako kowal, a może pójść w stronę magii, czytając kolejne księgi i pisząc zwoje. U łowców nauczymy się pozyskiwać trofea z upolowanych zwierząt, a kradzież kieszonkową udoskonalimy, rozmawiając z oprychami ze slumsów.
Wybacz mi taki
Możliwości zawsze będzie więcej niż punktów na ich wydanie. Cała wyspa stoi przed nami otworem, warto zwiedzać trudno dostępne miejsca ze względu na rosnące tam rośliny i mchy potrzebne do wytwarzania mikstur oraz zwiększające nasze statystyki. Znajdziemy także porzucony oręż, eliksiry czy zwoje.
Hej, ty! Co słychać? Odkąd pomogłeś mi załatwić sprawę z tamtymi pracownikami portu?
Posiadając siekierę lub kilof w wyznaczonych miejscach wydobędziemy cenne materiały. W pewnym momencie będziemy musieli zdobyć obywatelstwo oraz własne mieszkanie w mieście. Wykonując masę zadań, których opisy są szczątkowe i nie podpowiadają za wiele. Ciężko spamiętać wszystkie imiona i miejsca postaci, dla których będziemy pracować. I przygotujcie się na godziny błądzenia i sprawdzania mapy co parę kroków. Ulice Archolos są niesamowicie powywijane i nawet po 20 godzinach nie byłem w stanie nauczyć się topografii na pamięć. Abyśmy lepiej poczuli klimat starej szkoły, nasi utalentowani moderzy podkręcili poziom trudności dwa razy bardziej niż w Gothicach i więcej czasu spędzimy uciekając niż walcząc ze ścierwojadami, wilkami czy bestiami polnymi.
Hej, ty. Jak cisza, gdy strażnik Sambor pilnuje miasta, zwiry wszelakiej maści dają dyla po dziurach.
A wraz z kolejnymi rozdziałami pojawią się ich mocniejsze wersje, przez co nigdy nie będziemy czuć się potężni.
Hej. Mam dużo spraw.
W grze pojawia się wiele frakcji, jak Straż Miejska, zarządzana przez twardego weterana Rodricha, Gildia Kupiecka Araxos na czele z Lorenzo, Ochroniarze Volkera, Wilczy Synowie z Północy, Magowie Ognia i Wody. Od nas zależy, w czyje szeregi wstąpimy. Rozbudowanie miażdży niejednego współczesnego RPGa. Do większości domów możemy wejść, przespać się, ugotować co nieco na kuchni lub spróbować obrobić kufer przy użyciu wytrychów, do czasu aż wkurzony mieszkaniec nie postanowi nas wygonić.
Niestety.
Modląc się przy posągach bóstw, odnowimy punkty życia. Muzyka fenomenalnie wpada w ucho i pozwala zanurzyć się w otaczającym nas olbrzymim świecie. Tryb dnia i nocy oraz zmienne warunki pogodowe ozdabiają 14 wyjątkowych miejsc gotowych do zwiedzania, jak farma Bermana, bursztynowe wybrzeże, umiejscowiona w samym centrum wioska Silbach, winnica Rity i Valerio, czy leżący na południowych bagnach obóz bandytów.
Naucz mnie lepszych technik. Lepsze fanty zgarniesz, jeśli twój cel będzie odpowiednio. Możesz też udawać, że tylko po przyjacielsku klepiesz kogoś po plecach, jednocześnie dobierając.
Samo miasto Archolos podzielone jest natomiast na różne dzielnice. Nasz bohater oprócz dzierżenia całej masy mieczy, łuków czy kusz zakładać może różnego rodzaju pancerze, które dodatkowo ulepszy. Nie zabraknie także pasów, amuletów i pierścieni, podnoszących nasze statystyki. Według mnie kuleje cała ekonomia gry. Rzeczy kosztujące kilkaset sztuk złota sprzedamy za śmieszne grosze. Nie warto uczyć się otwierania zamków, gdyż nie oszukamy gry wczytując zapis po wyłamaniu wszystkich wytrychów. Podobnie z punktami doświadczenia za ubite bestie, jest ich tak mało, że awans trwa wieki. Dla lubiących czytać, twórcy przygotowali masę ksiąg zgłębiających naszą wiedzę o historii wyspy. Z denerwujących kwestii muszę wymienić losowe zadawanie i otrzymywanie obrażeń, wahające się od 10 do 90% i często o wygranej walce
Cześć, możemy
Możemy. Z czym do mnie przychodzisz?
zadecyduje szczęście.
Tomas wprowadza na rynek nowy...
Podobnie sprawa ma się z glitchami i blokowaniem
Takiego piwa jeszcze na rynku nie było.
Dobra.
Marvina podczas eksploracji.
Proszę.
Musiałem sejwować co 5 minut, a i tak straciłem wiele godzin, także kilka razy wyrzuciłem je na pulpit, jednak wciągająca fabuła nie pozwoliła mi od tak usunąć Kronik Myrtany.
Biorę dwie skrzynki, rozliczę się.
Polecam sprawdzić każdemu fanowi
Tak od razu?
Tak, masz do mnie jeszcze...
Gothica, ze względu na wyjątkowe postacie, konsekwencje podejmowanych przez nas czynów, które skutki widzimy po jakimś czasie, kreację naszej postaci na wiele sposobów i wolność w odkrywaniu kolejnych zakamarków.
Cóż, nie chwaląc się, odkąd były właściciel lokalu przekazał mi do niego klucze, to miejsce po prostu... Mam asortyment dla wszystkich, i biednych, i bogatych, dlatego mój lokal bije... No i rzecz jasna, mamy towarzystwo, o które zabijają się dygnitarze same.
Sam ukończyłem Kroniki Myrtany Archolos w 75 godzin, pomijając kilka pobocznych zadań.
Razem z moim bratem Amirem prowadzimy ten przybytek od dobrych kilku lat, a gość...
Myślałem, że
Domu publicznego, jak już. Właściwie to tak. Jestem jego Amir pełni rolę
nie jest.
Widzę, że nic się przed tobą. Masz rację. Ja i brat nie pochodzi. Nie wiążę jednak dobrych wspomnień z moją młodością. Gdyby nie samozaparcie i moja naturalna smykałka do interesów, najpewniej dalej żyłabym.
Widzę, że nie mieliście.
Różnie bywa. Jednak gdyby nie tamte doświadczenia, prawdopodobnie nie byłabym teraz jedną z najbogatszych obywatelek dzielnicy.
Skąd się wziął?
Ha.
Czyli nie zamierzasz.
Tajemnica.
Co nowego?
Konfiskata floty sprawiła, że coraz mniej przypływa tu statków. Choć ja jakoś
Co nowego?
coraz częściej widzę u siebie gości z rad. Za dnia to służbiści do bólu, a wieczorem
Ma.
tylko najlepsze trunki.
Hej! Opowiedz mi.
Winnica Valerio jest jedną z największych na wyspie i pełni kluczową rolę w dostarczaniu. Niestety, po śmierci Valerio, jego synowie, rywalizując, można zyskać więcej dla siebie. Ale podczas walk wiele...
Szukam.
Ostatnio nie czuje się zbyt dobrze. Leży cały czas w swojej...
Opowiem Andreasie.
Andreas jest młodszym z braci. Za młodu często chorował. Dlatego ojciec nie pozwalał mu wykonywać ciężkich prac na winnicy. Valerio sprowadzał dla niego nauczycieli i kazał się uczyć, by w przyszłości mógł reprezentować interesy gospodarstwa w handlu z kupcami miasta. W końcu wyhodowanie zbiorów to nie wszystko. Trzeba...
Holdwigu.
Holdwig to silny chłopak. Odkąd tylko nauczył się chodzić, zaczął towarzyszyć ojcu w pracach na winnicy. Nikt nie zna się na gospodarstwie tak jak on. Niestety ma trochę porywczy charakter i ciężko mu się dogadać z innymi. Do tego zawsze naśmiewał się z chorobliwości brata. Osobiście uważam, że był po prostu zazdrosny o to, że z biegiem lat Andrzej